Dzień dobry. Kiedy dowiedziałam się, że jedną z Waszych lektur jest książka autorstwa Rafała Kosika, Felix, Net i Nika oraz Gang Niewidzialnych Ludzi, bardzo się ucieszyłam. Mam z tą książką pewne osobiste wspomnienia. Kupiłam ją mojej córce na 10. urodziny i wiem, że bardzo jej się podobała, ale też uważam, że to bardzo dobry wybór, jeśli chodzi o szkolne lektury. Dlaczego? Postaram się Wam o tym opowiedzieć w tym odcinku. Oczywiście zastrzegam, że nie jest moim zadaniem dokładne streszczenie tej lektury, ale zwrócenie Wam uwagi na pewne istotne aspekty. Rafał Kosik to autor niezwykły, laureat nagród i często pada pytanie o to, czy kiedy czytacie tę książkę, to macie jakieś takie przekonanie, że autor dobrze zna młodzież i czy też dobrze zna środowisko szkolne. Osobiście, kiedy pytam o to nastolatków, słyszę, że młodzież zmienia się tak szybko, że to, co było aktualne jeszcze 3-4 lata temu, dzisiaj aktualne już nie jest. Niemniej, jeśli chodzi o ukazanych w książce nauczycieli, to bardzo często słyszę, że typy tam ukazane niejednokrotnie zdarzają się w prawdziwym życiu i szczerze mówiąc, czytający mają często jakieś takie swoje własne wyobrażenia na temat tego, że konkretny bohater, mam tu na myśli nauczyciela, zachowuje się jak ich nauczyciel w szkole. Można więc zatem powiedzieć, że Rafał Kosik nie pisał kompletnie, tak można powiedzieć, ze swojej wyobraźni, ale dobrze poznał środowisko szkolne. Niemniej bohaterowie Rafała Kosika to już młodzi ludzie o bardzo niezwykłych talentach, a także umiejętnościach. I tutaj muszę przyznać jako nauczyciel, że te cechy oraz posiadane właściwości, umiejętności sprawiają, że ci młodzi ludzie są bardzo oryginalni, niezwykli i rzeczywiście, gdyby tacy faktycznie istnieli, to niewątpliwie byliby bardzo rzadko spotykanymi przypadkami młodych ludzi. Mamy do czynienia tam z takimi bohaterami jak Felix Polon, Net Bielecki oraz Nika Mickiewicz. Oczywiście każdy z tych bohaterów czymś się wyróżnia. Może jeśli chodzi o wygląd, to z pewnością chłopcy mają raczej włosy w odcieniach blondu, charakterystycznie się ubierają. Na przykład jeśli chodzi o Neta, to nosi on zawsze spodnie bojówki. Natomiast jeśli chodzi o Feliksa, to takim charakterystycznym chyba atrybutem tego bohatera jest plecak wiecznie wypełniony jakimiś częściami. Nasz Felix bowiem fascynuje się robotyką, fascynuje się w zasadzie tworzeniem takiego rodzaju urządzeń, no i dużo tego typu przedmiotów ma przy sobie, a także w swoim domu.
Net Bielecki z kolei to syn pewnego wynalazcy, człowieka, który pracuje nad programem mającym usprawnić regulację systemu świateł miejskich. I generalnie Net to tak naprawdę nie jest imię, bowiem dowiadujemy się, że jest to rodzaj takiego, można powiedzieć, pseudonimu, który bohater nadał sam sobie, a do końca powieści nie dowiemy się, jak naprawdę Net ma na imię. Z kolei Nikę z pewnością wyróżniają piękne, rude włosy, ale także fakt, że jak na nastolatkę, na uczennicę pierwszej klasy gimnazjum znalazła się w dość dziwnej, nietypowej sytuacji, która raczej w rzeczywistym życiu rzadko by się mogła zdarzyć. Nika bowiem mieszka w małym mieszkanku na warszawskiej Pradze i mieszka sama, otrzymując rentę, która należała się jej nieżyjącemu już ojcu, i próbuje ukryć ten fakt, że tata nie żyje, mama również zmarła, kiedy Nika miała 6 lat, aby nie trafić do domu dziecka. Stąd też, kiedy jeden z bohaterów pragnie jej pomóc, wysyłając list do prezydenta Warszawy, Nikę to rzeczywiście bardzo złości, bo ona dalej pragnie zachować tę swoją samodzielność. Przyznacie zatem, że ta krótka charakterystyka naszych bohaterów sprawia, że no cóż, mamy wrażenie, że niewielu takich młodych ludzi w wieku, dajmy na to właśnie 13 lat, chodzi po tej ziemi. Są to bohaterowie niezwykli, tym bardziej, że później w toku powieści dowiadujemy się, iż Nika ma także pewne odziedziczone po swojej prababce rzadkie paranormalne umiejętności. Umie bowiem przyciągać przedmioty, zmieniać ich położenie zasadniczo tak magicznie. Zresztą w książce Rafała Kosika roi się od wszystkiego. Mamy tam cały zestaw wydarzeń paranormalnych, mamy też do czynienia ze sztuczną inteligencją i cała intryga tak naprawdę, ta główna intryga skupia się wokół właśnie tych działań sztucznej inteligencji. Mamy zatem mowę o różnorodnych wynalazkach, jak również mamy też takie elementy, powiedziałabym, już całkowicie fantastyczne, na przykład wizyta świętego Mikołaja. Jest to więc powieść fantastyczna i powiem tak, czytając Gang Niewidzialnych Ludzi, dopiero zapoznajecie się z trójką naszych bohaterów, bo to jest początek całego cyklu powieści, których jak do tej pory Rafał Kosik wydał już kilkanaście i które cieszą się niesłabnącą popularnością. Mam więc nadzieję, że chociaż to lektura szkolna, to po jej zakończeniu, po zakończeniu omawiania tej lektury chętnie sięgniecie po pozostałe części tomu, zwłaszcza że pewne wątki nie zostają tak definitywnie zamknięte w pierwszym tomie. Pierwszy rozdział tej wspaniałej młodzieżowej powieści tak naprawdę skupia się na problemie, który jest nieobcy Systemowi polskiej edukacji, o którym bardzo często się wspomina, chociaż tak jak w tej powieści nie jest on może ukazany w jakiś szczególnie smutny i drastyczny sposób, bowiem w pierwszym rozdziale Felix pada ofiarą takich szkolnych rzezimieszków, którzy odbierają mu kieszonkowe. To są Marcel oraz Ruben. I rzeczywiście jest to bardzo poważny problem dla niego, postanawia go rozwiązać, ale myślę, że tutaj najistotniejszą kwestią, na którą należałoby zwrócić uwagę, to to, że pomysłowy Felix nie chce później również z przyjaciółmi, nie chce rozwiązywać tej sytuacji w sposób drastyczny, w sposób prowadzący do przemocy fizycznej, ale pomysłowy. Bo tak naprawdę pierwszy rozdział to pierwszy dzień w szkole trójki przyjaciół, którzy się wtedy wówczas poznają, są uczniami pierwszej A w gimnazjum, a ich wychowawcą jest polonistka, pani Haber. I rzeczywiście ten pierwszy dzień może nie do końca jest udany dla Feliksa, ale przecież poznaje w nim również nowych przyjaciół i tak zaczyna się ich wspólna przygoda. Później oczywiście możemy mówić w toku całej powieści, że stanowią oni paczkę przyjaciół. To taki, powiedziałabym, metaforyczny sposób określania grupy ludzi, którzy są ze sobą bardzo blisko związani, których rzeczywiście łączą przyjacielskie relacje i w zasadzie jako paczka przeżywają dużo ciekawych przygód. A jakie to są przygody, moi drodzy? No, na pewno tutaj możemy mówić o tym, że też w tym rozdziale przedstawieni są szkolni nauczyciele. I tak jak wspominałam na początku, niektórzy z nich rzeczywiście odzwierciedlają pewne typowe cechy niektórych nauczycieli, ale generalnie nie mogę powiedzieć, że nauczyciele, którzy są prezentowani w tej książce, to jakieś takie postaci bardzo negatywne. Jedna z młodych osób, która czytała tę powieść, określiła ich jako szalonych, ale w takim pozytywnym oczywiście znaczeniu, ponieważ na pewno są to ludzie, którzy troszczą się o swoich uczniów, o swoich wychowanków, mają bardzo oryginalne i ciekawe pomysły i na pewno są dla nich wsparciem i pomocą. No, może pan, który uczy informatyki, nie jest tak do końca pokazany w sposób ciekawy. No, nie uczy tak, jak powinien. Na pewno nie jest nauczycielem, który jest w stanie porwać uczniów, ale z pewnością taką rolę nauczyciela, który dla uczniów jest niesamowity, który bardzo dobrze uczy, tutaj taką rolę odgrywa pani od języka angielskiego, pani Kristina. Też mamy tutaj do czynienia z takim wątkiem przedmiotu, jakim jest geografia. I to akurat geografia Ameryki Południowej, bo bohaterowie dowiadują się przecież w kolejnych etapach tej powieści, że mają napisać ważny sprawdzian, który będzie taką, jak to uczniowie mówią, typową pamięciówką. No i rzeczywiście też trapi ich taki sposób na to, jak najwięcej sobie tutaj przygotować w domu jakichś rozwiązań, żeby na ten sprawdzian udać się i mieć odpowiedzi.
I to oczywiście, proszę Państwa, wpadają na ciekawy pomysł, do którego za chwilę przejdę, no ale też, tak jak powiedziałam, nierozwiązana pozostaje sprawa tego, gdzie szkolni chuligani chowają łupy skradzione uczniom i do tego celu zostaje wykorzystany taki mini helikopter. Tutaj oczywiście taki super wynalazek, który mamy do czynienia też z pewnym takim incydentem z latarką. Mam nadzieję, że będziecie czytać, więc zwrócicie na to uwagę. W każdym razie naszym bohaterom udaje się dotrzeć do kryjówki, która jest kryjówką właśnie tych szkolnych chuliganów, a następnie przedstawić w postaci takiego obrazu wszystkim osobom, gdzie mają się udać, aby odzyskać te stracone przedmioty, stracone rzeczy. Ale dlaczego akurat wspominam o tym wydarzeniu? To jest ten rozdział, w którym tak naprawdę nawiązują się te relacje. Nasi bohaterowie jako paczka chcą mieć na strychu szkoły swoją taką siedzibę, tam żeby nikt ich nie znalazł. Oczywiście wykorzystują swoje umiejętności i swoją wiedzę, żeby odwrócić uwagę postronnych świadków, żeby taki szkolny, można powiedzieć, taką szkolną kryjówkę pozyskać. Natomiast, tak jak mówię, sam pomysł wykorzystania technologii, takiego sprytu, inteligencji do tego, żeby poradzić sobie ze szkolnymi chuliganami, jest bardzo ciekawy. I dlaczego o tym wspominam? Bo przy okazji tej powieści będziecie pytani o to, czy nowoczesna technologia człowiekowi służy, czy nie. I tutaj wiadomo, że nie ma jednoznacznej odpowiedzi na to pytanie, bo w tej powieści będziecie mieć zarówno przykłady sytuacji, w której ta nowoczesna technologia jest bardzo pomocna i na przykład jak w tym wypadku pomaga w rozwiązaniu takich trudnych problemów, ale też będą przypadki, w których ta technologia staje się dla człowieka ogromnym zagrożeniem, do czego przejdę. Tak jak już wspominałam wcześniej, tata Feliksa jest takim wynalazcą, pracuje nad właśnie takim programem nowoczesnym, też programem na przykład do chwytania przestępców, a mama pracuje w banku. Mama Feliksa wraca pewnego dnia, jest pracownikiem działu marketingu, bardzo ciężko zresztą pracuje, wraca pewnego dnia twierdząc, że bank został właśnie obrabowany przez gang niewidzialnych ludzi. No i w momencie, kiedy ja wspominałam o tej całej historii z użyciem helikoptera w szkole, to też warto wspomnieć, że mniej więcej w tym samym czasie udaje się Feliksowi odkryć pewną tajemnicę gangu niewidzialnych ludzi, jak się chowają, jak się maskują. I w zasadzie bardzo to odkrycie nastolatków pomaga policji, bo ona już jest na tropie. Udaje się złapać kierowcę ciężarówki przewożącego, prawda, przewożącej, no właśnie, tajemnica, nie zdradzę co, żeby Was zachęcić do przeczytania. I tutaj też chciałabym to podkreślić, to o czym wspominałam wcześniej, że ta nowoczesna technologia użyta we właściwy sposób jest bardzo pomocna. Natomiast taka zabawna scena ma miejsce w kolejnym rozdziale, bo tak jak powiedziałam, Mamy tutaj do czynienia z młodymi ludźmi, którzy są tak naprawdę młodymi wynalazcami. No i oczywiście tata Neta pracuje nad takim prototypem sztucznej inteligencji, który tam nie do końca mu się udaje, więc Net jako wyjątkowo zdolny człowiek przyjmuje pracę nad tym programem i tak, moi drodzy, stworzony zostaje Manfred. Sztuczna inteligencja, która jest niezwykle sarkastyczna i niejednokrotnie bardzo zabawna w tej powieści. W każdym razie Manfred ma pomagać naszym bohaterom w napisaniu tego testu z geografii. I tu ma miejsce właściwie zabawna scena, ponieważ nasi bohaterowie, mając do dyspozycji sprzęt, nie mogą przecież na klasówce z geografii mówić głośno do jakiegoś mikrofonu pytania, żeby Manfred im odpowiadał, tylko zapisują te pytania, ale Manfred zamiast odpowiadać na nie, skupia się wyłącznie na analizowaniu sensu tych pytań, także w ogóle na takim sposobie nauczania <laughs> geografii w szkole. W związku z tym ten pisemny dialog staje się bardzo zabawny, skutkiem czego niestety ta klasówka będzie wyglądała później tak, jak będzie wyglądała. No i w przypadku jednego z naszych bohaterów niestety do akcji musi wkroczyć szkolny lekarz, doktor Jamnik, który nawet sugeruje, że patrząc na tę klasówkę oczywiście, że mamy tutaj do czynienia z jakimiś zaburzeniami psychicznymi. To jest rzeczywiście taka jedna z tych zabawniejszych scen. Powiedziałam już, że Rafał Kosik w swojej powieści tak naprawdę umieścił wszystko, co możliwe. I rzeczywiście kolejne rozdziały nam o tym doskonale mówią, bo przecież mamy w trzecim rozdziale, przez młodsze dzieci może on być uznany za jeden ze straszniejszych rozdziałów, mowę tak naprawdę o duchach, które straszą, między innymi na strychu szkolnym, i to nie jest wcale przesada. Nie zostaje to wyjaśnione w sposób naukowy, mimo że nasi młodzi bohaterowie próbują, na przykład idą do biblioteki szkolnej w poszukiwaniu książek o duchach, zgłaszają się też do dyrektora szkoły, który mówi, że no tak, prawda, może nic takiego się nie dzieje, ale jednak na jego biurku znajduje się jakaś książka o nawiedzonych budynkach, nawiedzonych domach, czyli jednak coś się dzieje. Zaczyna się od tego, że to Nika widzi, iż znajdujący się w ich kryjówce na strychu szkielet bardzo dziwnie się zachowuje. Inną taką zabawną sceną jest ta, w której duch straszy panią od matematyki. I faktycznie okazuje się, że fragment tak naprawdę takiego wraku samolotu, który znajdował się w tamtym miejscu jeszcze z okresu wojny, no, zawierał ludzkie szczątki i stąd te duchy. Dlatego mówię, to jest jeden z tych rozdziałów, które osoby młodsze i bardziej wrażliwe mogą źle znieść, ale ostatecznie wszystko kończy się dobrze. Potem oczywiście w kolejnych rozdziałach mamy do czynienia z mową o prawdziwym skarbie. Młodzież jedzie na wycieczkę. W czasie tej wycieczki nasi bohaterowie spotykają kolejną fantastyczną istotę. Jest to gnom strzegący skarbu w grocie. Jest to rozdział dotyczący Kociej Skały, a więc tego miejsca, w które udali się na wycieczkę. Okazuje się, że nawet przewodnik tej wycieczki szuka ukrytej komnaty.
Potem ten skarb jest poszukiwany na terenie dawnego kościoła, wykorzystują tutaj wiedzę dotyczącą, pochodzącą od babci Feliksa. Kiedy dzieciom udaje się odnaleźć ten skarb, który obecnie znajduje się w podziemiach zupełnie innego budynku, na miejscu kościoła stoi bowiem zupełnie inny budynek. Okazuje się, że też część skarbu <laughs> udaje się im zabrać. Mamy do czynienia z inną, kolejną fantastyczną historią, bo w okresie Bożego Narodzenia do Niki przychodzi prawdziwy święty Mikołaj, który podarowuje jej wymarzoną kurtkę zimową. Bardzo często też na łamach tej powieści będziecie widzieć, dostrzegać jakieś takie właśnie te zachowania Niki świadczące o jej paranormalnych zdolnościach. Na przykład, kiedy podczas zimowiska, na które dzieci wyjeżdżają, Nika jest w stanie sprawić, że narty jadą same, prawda, żeby nie musieć tutaj poświęcać już temu żadnej uwagi. No oczywiście mamy też do czynienia z zimowiskiem. Potem oczywiście dzieci biorą udział w takim, widzą na tym zimowisku niezidentyfikowany obiekt latający, czyli UFO. Okazuje się, że to UFO, które młodzi ludzie zarejestrowali, to tak naprawdę obiekt pewnych eksperymentów Instytutu Badań Nadzwyczajnych, o czym oświadcza tata Feliksa, że poszukują tajnej księgi profesora Kuszmińskiego, która zawiera niesamowite opracowania badawcze, które mogłyby im bardzo pomóc. No i rzeczywiście w drogę zaczyna wchodzić dzieciom inna, złośliwa, sztuczna inteligencja zwana Mortenem. Wcześniej można powiedzieć, że Morten niejako się kamuflował. Mieliśmy bowiem do czynienia z Widoktorem, a więc z inną sztuczną inteligencją, z którą z kolei kontaktował się Manfred. I tak naprawdę ostatni akcent, ostatni rozdział tej książki dotyczy zasadniczo próby już unieszkodliwienia bardzo złośliwej inteligencji, a więc tego Mortena, który przejmuje pewne informacje. Dzieci jednak są jak na swój wiek nad wyraz odpowiedzialne. Baza danych, do której potrzebują się dostać, mieści się w bardzo wysokim budynku. Skasowanie plików Widoktora, które były bardzo niebezpieczne, również chłopcy wzięli na siebie. Felix i Net nie chcieli bowiem narażać swojej przyjaciółki, ale ostatecznie, kiedy dostają się do Silver Tower, okazuje się, że Nika i tak już tam się znajduje i nawet jest w posiadaniu pewnej przepustki. Jednak nie wdając się w szczegóły, powiem tylko tyle, że Silver Tower to była pułapka. Powiem tak, jak już mówiłam, za wszystkim stała złośliwa sztuczna inteligencja zwana Mortenem. I też okazało się, że tymi niewidzialnymi ludźmi, tym gangiem niewidzialnych ludzi były maszyny, roboty sterowane przez tę sztuczną inteligencję. Dzieciom ostatecznie udaje się je pokonać, a tak naprawdę wspomagający przy tym jest padający deszcz.
Nie będę zdradzała szczegółów. Cała ta powieść kończy się w momencie, kiedy nasi bohaterowie zostają odznaczeni przez ministra spraw specjalnych Orderem Dobromira i oczywiście mają wszelkie podstawy do tego, żeby świętować swój sukces. Ale zapytacie mnie, no przecież roboty zostały zniszczone, ale czy to oznacza, że zniszczenie maszyn będzie skutkowało zniszczeniem całej sztucznej inteligencji? No myślę, że już dzisiaj jesteście na etapie, na którym zdajecie sobie sprawę, że nie. Sztuczna inteligencja bowiem nie jest zależna od maszyny, w której działa. A zatem mamy, tak jak powiedziałam, pewną furtkę do kolejnych części tej powieści. W każdym razie, tak jak zapowiadałam na początku, nie jest moją intencją opowiedzenie Wam dokładnie szczegółów tej powieści. Chciałabym tylko zwrócić uwagę na pewne istotne jej aspekty. Tak jak powiedziałam, powieść ta jest rzeczywiście fantastyczna, chociaż nie brakuje w niej elementów realistycznych. Mamy w niej całkiem realistyczny świat Warszawy, można powiedzieć w czasach nam współczesnych, chociaż nie jest to dokładnie określone. Mamy uczniów gimnazjum. No my już wiemy, że gimnazja zostały zlikwidowane, ale to są mniej więcej osoby, które mają iść do pierwszej klasy gimnazjum, więc mają 13 lat. No tam są oczywiście inne realistyczne aspekty tej powieści, ale tak jak powiedziałam, bardzo dużo się dzieje, począwszy od działania sztucznej inteligencji, a skończywszy na pojawieniu się Mikołaja, gnoma w grocie skalnej, a także duchów na strychu szkoły. No, jak widzicie, mamy tutaj cały wachlarz możliwości. Autor nie zatrzymał się na jednym <laughs> tylko aspekcie. Bohaterowie mają zatem bardzo dużo przygód do przeżycia, ale przede wszystkim to, co jest tutaj pokazane, to ta ogromna siła przyjaźni i wzajemnej lojalności. Bohaterowie bowiem na pewno powinni stanowić przykład takiej relacji, tworzą przecież tak zwaną paczkę i na pewno myślę, że wielu z Was w takiej paczce, wśród takich przyjaciół, na których można polegać, jeżeli się jeszcze nie znajdujecie, to z pewnością chcielibyście się znaleźć. Jeśli powiem Wam, że też problem tych złośliwych chuliganów z pierwszego rozdziału w bardzo zabawny sposób zostaje rozwiązany na końcu powieści, to także po to, aby podkreślić, że przecież książka uczy nas, iż wcale niekoniecznie wszelkiego rodzaju konflikty muszą być rozwiązywane w sposób agresywny czy siłowy, że można czasem rzeczywiście pomysłowo w jakiś sposób dać nauczkę osobie, która nie działa prawidłowo, której działania się nam nie podobają. Również tutaj pragnę zwrócić uwagę na ten problem, jaki z pewnością będziecie omawiać podczas lekcji w szkole. Jak to już jest z tą technologią? Czy ona rzeczywiście faktycznie jest nam niezbędna do życia?
i zawsze służy właściwym celom. No myślę, że już w części tej lekcji na ten temat coś Wam powiedziałam. Mianowicie, że są takie sytuacje, w których ta technologia faktycznie jest niezbędna, wydaje się nam wspaniałym rozwiązaniem, ale też w książce Rafała Kosika widać bardzo dużo takich akcji, takich rozwiązań, w których niekoniecznie ta technologia jest pomocna, działają bardziej stare metody, które są oparte na wieloletnim doświadczeniu. Myślę również, że sam fakt, iż główna bohaterka, czyli Nika, obdarzona jest pewnymi zdolnościami paranormalnymi, może być na to najlepszym dowodem. Wielokrotnie bowiem udaje się wyjść z opresji właściwie dzięki jej zdolnościom, chociażby podczas tej finalnej sceny. Warto także zauważyć, moi drodzy, że tutaj mamy połączenie świata realistycznego z tym światem fantastycznym. Nie zapominajmy o tym, chociażby w momencie, kiedy się okazuje, że pan od biologii hoduje przedziwne rośliny. Ale tak jak wspominałam, również mam tutaj całą galerię postaci nauczycieli, myślę oddaną całkiem udanie, bo rzeczywiście te postaci, ich charakterystyka, sposób, w jaki się zachowują, może się Wam wydać bliski temu, co znacie z własnego życia. Czy warto przeczytać? Tak, myślę, że koniecznie i cieszę się, że mogłam nagrać dla Was ten odcinek. Zachęcam Was do sięgnięcia po Gang Niewidzialnych Ludzi, a także po pozostałe części tej powieści, kiedy skończycie omawiać lekturę szkolną. Uważam, że warto się jednak jej poświęcić i ją przeczytać. Dziękuję za uwagę i do usłyszenia.
Kliknij na ikonkę drzewka, by zasubskrybować mój kanał. Możesz także obejrzeć wybrany film, klikając na którąś z ikonek obok.